Amen. Rozważymy dzisiaj czwarte już błogosławieństwo z tych ośmiu błogosławieństw, które odkrywamy w Ewangelii Świętego Mateusza na początku tak zwanego kazania na górze. Błogosławieństwa to brama do odkrywania sensu ludzkiego życia. To, jak mówi papież Franciszek, nowe przykazania. To prawo człowieka wolnego, człowieka, który odkrywa nowe życie w Duchu Świętym. Czwarte błogosławieństwo. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Pamiętamy, że ósme błogosławieństwo też będzie się odnosiło do sprawiedliwości. Mateusz pięć dziesięć. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowania dla sprawiedliwości. A więc to wezwanie do sprawiedliwości zamyka pierwszy i drugi blok ośmiu błogosławieństw. Od razu spójrzmy na wersję Łukaszową. Łukasz sześć dwadzieścia jeden jest mowa o błogosławieństwie. Błogosławieni wy, którzy głód cierpicie, głód fizyczny. Mateusz dodaje słowo sprawiedliwość. Pragnąc i łaknąc, odczuwać głód i pragnienie. To, dobrze wiemy, fundamentalna postawa człowieka. By zachować swoje życie, trzeba jeść, trzeba pić. Ale już w Starym Testamencie wielokrotnie znajdziemy teksty, które mówią i używają tych zwrotów w sensie metaforycznym. Tylko trzy przykłady, żeby zobaczyć bogactwo tych tekstów. Amos osiem jeden jest mowa o głodzie i pragnieniu Słowa Bożego. Izajasz pięćdziesiąt pięć o pragnieniu łaski. Psalm czterdziesty drugi pragnienie Boga żywego. Pragnąc i łaknąc. I sprawiedliwość, co oznacza w Ewangelii Mateusza sprawiedliwość. Najpierw może statystyki. W Ewangelii Mateusza to słowo występuje siedem razy. U Marka go nie znajdziemy, u Łukasza tylko raz. A w liście do Rzymian już trzydzieści trzy razy. Dobrze wiemy, że święty Paweł bardzo rozbudowuje swoją wizję sprawiedliwości, usprawiedliwienia. Zostawimy to na kolejne może nasze pogadanki biblijno-duchowościowe.
Zobaczmy, jak to słowo sprawiedliwość funkcjonuje i co nam podpowiada Ewangelia Mateusza. Słyszymy w dialogu Jezusa z Janem Chrzcicielem, że trzeba wypełnić całą sprawiedliwość. trzy piętnaście. Dalej czytamy, to też będzie fragment w Kazaniu na Górze, pięć dwadzieścia. Jeżeli wasza sprawiedliwość nie jest większa niż nauczycieli Pisma i faryzeuszy, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. I wreszcie też w Kazaniu na Górze, szósty rozdział, trzydziesty trzeci werset, gdy jest mowa, żeby nie martwić się o to, co mamy jeść, pić, w co się mamy ubierać. Jezus konkluduje te wskazania. Starajcie się o Królestwo i o Jego sprawiedliwość. I znowu na marginesie odnotujmy, że w podobnych słowach mówi Jezus w Ewangelii Świętego Łukasza, Łukasz dwanaście trzydzieści jeden, ale nie ma tam mowy o sprawiedliwości. Jest o to, by się starać o królestwo. Mateusz znowu dodaje i o jego sprawiedliwość. Jak więc rozumieć tę sprawiedliwość? To działanie człowieka zgodne z wolą Bożą, to wypełnianie woli Bożej w życiu człowieka. Mieć głód, mieć pragnienie, to dążyć do sprawiedliwości, to całkowicie zaangażować się na rzecz sprawiedliwości, to czynić sprawiedliwość. Czynić sprawiedliwość, jak czytamy w dwudziestym drugim rozdziale Ewangelii Mateusza, to wypełniać przykazania miłości Boga i bliźniego. To, jak czytamy z kolei w dwudziestym piątym rozdziale Ewangelii Mateusza, to stawać po stronie potrzebujących, ubogich, uciśnionych, tych, którzy doświadczają różnych form niesprawiedliwości. Bo przecież w dwóch poprzednich błogosławieństwach, gdy mówiliśmy o smutnych, gdy mówiliśmy o cichych, oni wyrażali konkretne sytuacje niesprawiedliwości. Niesprawiedliwości, bo Bóg zostaje poniżany w przestrzeni społecznej, publicznej, niesprawiedliwości, bo agresywnej mówiliśmy, bo cisi zostają pozbawieni ziemi i oczekują, tęsknią, by to Bóg im na nowo dał ziemię, przywrócił godność, przywrócił wartość, przywrócił sens życia. Będą nasyceni. Jak rozumieć to określenie być nasyconym?
Od razu zobaczmy dwa teksty, które mówią o nasyceniu. czternasty i piętnasty rozdział Mateusza mówi o znaku chleba, o rozmnożeniu chleba. Jest mowa o tym, że ci, którzy otrzymali chleb w cudowny sposób od Jezusa, zostali nasyceni. Zostało dwanaście koszy czy siedem koszy resztek. To nie jest to, co spadło ze stołu przez przypadek i nie nadaje się do jedzenia. Już po prostu nie mogli zjeść tego chleba. Oni najedli się do syta, już więcej nie mogą zjeść. Są wypełnieni, przepełnieni. Już więcej nie mogą. To znaczy być nasyconym. Że Pan Bóg nie daje w sam raz tyle, co potrzeba, ale z wielką nawiązką przywraca sprawiedliwość. Bo być nasyconym to znaczy, że nie będzie już żadnej formy niesprawiedliwości. I popatrzmy, mówiliśmy o tym w poprzednich naszych rozważaniach, jak pierwsze błogosławieństwo, błogosławieni ubodzy w duchu, trzymajmy się tego tekstu, choć rozumieliśmy go troszkę inaczej, otwiera na kolejne. Ono jest taką sposobem zrozumienia, gdy ja podejmuję ten wybór ubogiego dla ducha, to wtedy mam wielką wrażliwość serca na różne formy niesprawiedliwości i ludzkiego cierpienia. A więc podejmuję konkretne, nie tylko duchowe, ale życiowe zadania, by rzeczywiście tę wolę Boga wypełnić tutaj na ziemi. By wola Boga, tak jak w niebie, realizowała się na ziemi. O to modlimy się przecież w Ojcze Nasz. A jeden z wielkich komentatorów ośmiu błogosławieństw, Jacques Dupont, który napisał dwa opasłe tomy, każdy ponad tysiącstronicowy na temat błogosławieństw. Gdy tłumaczy, co to znaczy być sprawiedliwym i pragnąć sprawiedliwości, pokazuje przykład biblijnego, ewangelicznego Józefa. Mówi, że właśnie Józef jest sprawiedliwy, czyli potrafi przezwyciężać wszelkie sytuacje niesprawiedliwości i wypełnia tak swoje powołanie i tak opiekuje się Jezusem i Maryją. Właśnie przez wypełnienie woli Bożej, ale podejmuje konkretne działania, konkretne aktywności, które naprawiają niesprawiedliwość, po to, by wola Boża wypełniła się w jego życiu, w jego powołaniu i w życiu jego najbliższych.
Pragnąc i łaknąc sprawiedliwości. Odwagi, brawo wy, idźcie tą drogą. Tak jest droga ucznia Jezusa, ucznia błogosławieństw, ludzi, którzy budują wspólnotę Królestwa, wspólnotę błogosławieństw. I zakończmy nasze rozważanie tradycyjnie modlitwą, którą przygotował Bernhard Häring, redemptorysta, który opracował przepiękne rozważania na temat błogosławieństw. Panie Jezu Chryste, dziękuję Ci za to, że zawołałeś na krzyżu pragnę. Spragniony jesteś mojej odpowiedzi na zdumiewającą, zbawczą sprawiedliwość, którą okazałeś wszystkim, mnie również. Poprzez Twą nową sprawiedliwość, poprzez Twój głód i pragnienie, by zapanowała ona wśród nas, pokazałeś nam Ojca. Ześlij na nas Ducha Świętego, abyśmy przemienili się wraz z Tobą, abyśmy już więcej nie byli niespokojni i nie cierpieli, dbając w swym ograniczeniu jedynie o naszą sprawiedliwość, ale czerpiąc natchnienie z Ducha Świętego, modlę się, bym pragnął i łaknął Twej sprawiedliwości we wszystkich zdarzeniach i okolicznościach mego życia i życia mych bliźnich, bo wówczas lepiej pojmę, jak stać się znakiem Twej sprawiedliwości i znaleźć właściwe kryterium dla mych pragnień, celów, pracy i działania. Panie, uwolnij nas od egoizmu osobistego i zbiorowego. Uwolnij bogatych i możnych od wąskiego pojmowania sprawiedliwości. Uwolnij nas od takiej jej rozumienia, które każe służyć tylko mogącym nam odpłacić. Pozwól nam znaleźć radość w służbie poniżonych, tym, którzy nie mają do ofiarowania nic, z wyjątkiem swych potrzeb i ludzkiej godności. Panie, daj nam uczucie wdzięczności, kiedy święcimy Twą zbawczą sprawiedliwość. Panie, uczyń nas tak czujnymi, abyśmy potrafili dostrzec każdą sposobność zapoznania ludzi z Twą sprawiedliwością. Amen.